Chciałbym dzisiaj poruszyć temat, o którym od dawna myślę i o którym od dawna słyszę. No i bazując na tym, co słyszę i co wymyśliłem, to wydaje mi się, że jest to zupełnie inaczej niż się o tym myśli i mówi. Partnerem odcinka jest stay group kropka p l. STAY Newsletter. Ciężka praca. piąty październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawa ta być może i nawet nurtuje wielu z nas, no bo opiera się ona o pytanie, czy naprawdę ciężka praca jest czymś, co determinuje nasz sukces. Dzisiejszy odcinek ma zainspirować Was do przemyślenia koncepcji ciężkiej pracy i zastanowienia się nad tym, co naprawdę jest istotne na naszej drodze do osiągania celów i szeroko pojętych sukcesów. Mamy już na kanale taki odcinek jak Pracuj ciężko. To jest numer czterdziesty trzeci. I tam również poruszałem pewną kwestię z tym związaną, ale dzisiaj przyjrzymy się sprawie z trochę innej strony. Nie ma wątpliwości co do tego, że ciężka praca jest przydatna w osiąganiu sukcesów. Często mówi się o tym, że musisz pracować ciężko, żeby coś osiągnąć, albo że ciężka praca jest tym, co zawsze będzie więcej warte niż na przykład talent. Nie? Jest takie powiedzenie. Talent albo jedna sprzyjająca okoliczność. W mojej opinii często jednak przeceniamy sam fakt ciężkiej pracy, a zaniedbujemy tak zwane inne istotne elementy sukcesu. Według mnie zaniedbujemy coś, co może mieć dużo większe znaczenie niż ta rozpropagowana ciężka praca. To, na czym powinniśmy się skupić w odpowiednim rozumieniu ciężaru pracy, który wykonujemy, to nie tylko ilość pracy, jaką wkładamy, ilość poświęconych godzin i ten wydatek energetyczny na nie przeznaczony, ale raczej jakość naszych działań, jakość naszej pracy oraz, a może przede wszystkim, to, czy realizujemy właściwe projekty. W sensie, czy angażujemy się w to, co naprawdę powinniśmy robić. Zamiast jedynie angażować się w ciężką pracę, to moje zdanie jest takie, że powinniśmy skupić się na podążaniu ścieżką albo projektowaniu tej ścieżki w oparciu o rzeczy, które naprawdę są istotne. W taki sposób, no, bardziej uświadomiony. To też oczywiście bardzo szerokie pojęcie, ale powiedzmy, że wyjaśnię mój pogląd na tę sprawę w telegraficznym skrócie. O co w tym chodzi? Otóż oczywiście to jest moje zdanie, jak wszystko tutaj, ale myślę, że zamiast po prostu pracować ciężko, powinniśmy dokładnie przemyśleć, co chcemy osiągnąć i zaplanować nasze działania wokół konkretnych aktywności, wokół konkretnych projektów. Dobry projekt to taki, który jest strategicznie zaplanowany.
And I love it when a plan comes together.
Ma jasne cele, jest zgodny z naszymi kompetencjami, to znaczy leży w kręgu naszych kompetencji. Zobacz odcinek Krąg kompetencji. Kiedy pracujemy nad projektami, które pasują do naszych umiejętności i pasji, nasza praca staje się bardziej efektywna i satysfakcjonująca, co całkowicie zmienia kwestię rozumienia tej ciężkiej pracy wspomnianej dzisiaj. No bo tak, zamiast pracować na siłę i wychodzić poza swoje kompetencje, wkładamy ogrom pracy, godzin i zaangażowania w coś, co od nas wymaga tej ciężkiej pracy, no aby posuwać się w jakimkolwiek kierunku, albo aby przynajmniej nie stało w miejscu. To może powinniśmy jednak wykorzystywać swoje mocne strony i koncentrować się na projektach, które są z nimi zgodne, w sensie z naszymi kompetencjami. I to podejście może pozwoli nam osiągać lepsze efekty, nawet pracując mniej ciężko. Mniej ciężko w takim sensie, że robimy coś, co rozumiemy i coś, co sprawia nam w jakimś sensie radość. To potrafimy wprowadzić się w taki stan realizacji określonych czynności, że wszystko to, co robimy, wydaje się lekkie i bezproblemowe. Ba, nawet problemy są wtedy bezproblemowe. Mówię o tym dlatego, że sam często znajdowałem się w sytuacji, w której myślałem, że ciężką pracą i poświęceniem odpowiedniej ilości czasu, energii i zaangażowania w końcu przejdę na drugą stronę i przebiję głową ten mur.
Ale to się nie uda przecież.
No i fajnie, ale najczęściej okazywało się, że nie o to w tym wszystkim chodzi. W życiu bywa tak, że nie wszystkie mury wymagają przejścia. Nie każdy z nich trzeba przebijać głową i nie zawsze potrzebny jest do tego ciężki sprzęt. Zrozumienie tego, że lepiej zajmować się odpowiednimi rzeczami, a nie ciężką pracą, sprawia, w mojej oczywiście opinii, że stajemy się bardziej użyteczni społecznie, bardziej szczęśliwi, a być może i nawet bardziej dumni z siebie. No bo wiemy, że to, co robimy, ma po prostu sens. No, a to poczucie sensu to jest to, co niewątpliwie nasze wewnętrzne tygrysy lubią najbardziej. Oczywiście ja wiem, że ciężka praca i umiejętność jej wykonywania jest ważna, ale ona nie jest wszystkim, ona nie wystarczy. To, na czym powinniśmy się skupić, to taki sposób rozumienia naszych działań i naszej drogi oraz działanie w kręgu naszych kompetencji, który sprawi, że będziemy wiedzieli co, no i po co robimy. Wtedy ciężka praca stanie się lekką, a jej efektywność prawdopodobnie wzrośnie.
Oh, it's good to be back.
Nie chodzi o to, ile godzin spędzimy przy biurku pracując, ale o jakość tego czasu, który poświęcimy na dane zadanie. To, czy to, co robimy, ma sens i przekłada się na nas, na firmę oraz to, w jakiej aurze i z jakim podejściem przeszliśmy do wykonywania tej czynności. No i z tą myślą cię dzisiaj zostawię. Dzięki. Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści ci się podobają i są dla ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie StayMaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.